Klasztor martwych dusz. Nazywam się brat Joachim i jestem kłamcą. Moim zadaniem, powierzonym mi przez przeora Ignacego, jest spisywanie chwały tego miejsca. Mam pisać o cudownych uzdrowieniach, o żarliwych modlitwach, o obfitych plonach z przyklasztornych winnic. Mam tworzyć legendę, która przetrwa wieki, nieskazitelną jak biały marmur ołtarza. Ale ta kronika, ta, którą teraz trzymasz w drżących rękach, ukryta pod obluzowaną deską w podłodze mojej celi, nie jest przeznaczona dla oczu biskupa. Nie trafi do watykańskich archiwów. Jest przeznaczona dla ciebie. Dla każdego, kto kiedykolwiek poczuł ten dziwny chłód, stojąc w cieniu murów wzgórza cieni. Piszę to, abyś wiedział, co naprawdę kryje się w fundamentach tego sanktuarium. Bo fundamentem nie jest kamień węgielny, fundamentem są kości. Był listopad roku pańskiego tysiąc osiemset czterdziestego drugiego. Pamiętam tę noc, jakby trwała wciąż w mojej głowie. Ciemność była wtedy gęsta, lepka, wciskała się do płuc przy każdym oddechu. Nawet woskowe świece w kaplicy zdawały się dławić tą czernią. Ich płomienie były słabe, drżące, jakby bały się tego, co oświetlają. Wiatr wył między gotyckimi wieżami. Brzmiało to jak chór potępionych dusz, które dobijają się do bram raju, wiedząc, że są zamknięte na zawsze. Ale to nie wiatr wyrwał mnie ze snu tamtej nocy. To był inny dźwięk. Obcy, suchy, metaliczny trzask. Dźwięk zamykanych ciężkich dębowych wrót w północnym skrzydle, tym, do którego nikt nie miał wstępu. Ten hałas rozszedł się echem po kamiennych korytarzach, wibrując w moich uszach jeszcze długo po tym, jak zapadła cisza. Wstałem z siennika, bosymi stopami dotykając lodowatej posadzki. Serce biło mi jak młot. Wtedy, w swojej naiwności, pomyślałem, że to przeciąg, że stara okiennica zerwała się z zawiasów. Dziś wiem, że to był dźwięk pieczętujący czyjś los. To był dźwięk zatrzaskiwanej trumny. Poranek przyniósł szare, martwe światło. Dzwon na jutrznie brzmiał fałszywie, jakby pęknięty metal skarżył się niebu. A może to tylko moje zmysły, wyostrzone strachem, odbierały świat inaczej. Szliśmy w procesji do kaplicy, głowy spuszczone, dłonie ukryte w rękawach habitów. Zapach kadzidła nie potrafił zagłuszyć innej woni, wilgoci i czegoś słodkawego, co wisiało w powietrzu po burzy. Siostra Klara nie pojawiła się w chórze. Jej miejsce w pierwszej ławce, zazwyczaj emanujące spokojem i cichą modlitwą, ziało przerażającą pustką.
Klara nigdy się nie spóźniała. Była duszą tego chóru, jej głos, czysty sopran, prowadził nas ku Bogu. Bez niej psalmy brzmiały płasko, mechanicznie. Spojrzałem na przeora Ignacego. Stał przy ołtarzu. Człowiek o twarzy wykutej z surowego granitu, z oczami, które nigdy nie zdradzały emocji. Czytał Ewangelię, nie jąkając się, nie mrugając. Jego głos był stabilny jak skała. Ale widziałem coś innego. Widziałem matkę przełożoną, siostrę Bernadettę. Jej dłonie, zaciśnięte na modlitewniku, były białe aż do kości. Drżały tak mocno, że strony szeleściły cicho, niczym suche liście. Ona wiedziała. Po mszy, pod pretekstem zaniesienia lekarstw dla chorych, udałem się do żeńskiego skrzydła. Ryzykowałem chłostę, a może nawet wygnanie, ale niepewność była gorsza od kary. Korytarz prowadzący do celi Klary był pusty. Cienie tańczyły na ścianach. Drzwi do jej celi były lekko uchylone. Pchnąłem je. Skrzypnęły oskarżycielsko. W środku panował nienaturalny porządek. Łóżko było nienaruszone, pościel gładka, zimna. Nie spała tutaj nocy. Na małym stoliku stała wypalona do cna świeca. Wosk rozlał się po drewnie jak łza. Ale to podłoga przykuła mój wzrok. Przy klęczniku leżał jej różaniec. Prosty, drewniany, który dostała od matki. Klara nigdy by go nie zostawiła. Był dla niej cenniejszy niż złoto. Teraz leżał tam, zbezczeszczony. Sznurek był zerwany. Drewniane paciorki rozsypały się po kamiennej posadzce, tworząc chaotyczny wzór. Wyglądały jak krople zastygłej czarnej krwi. Klęknąłem i podniosłem jeden koralik. Był lepki. Podniosłem go do nosa. To nie był wosk, to nie był olej, to była krew. Zrozumiałem wtedy z całą pewnością. Ona nie wyszła stąd dobrowolnie. Została zabrana. Wyrwana siłą z modlitwy. W południe dzwon uderzył dwanaście razy. Przeor zwołał nas wszystkich do kapitularza. Atmosfera była gęsta od szeptów i lęku. Mnisi i mniszki stali w milczeniu, czekając na wyrok. Przeor wszedł na ambonę. W świetle witraży jego szata wydawała się krwistoczerwona. Był wysoki, potężny, dominujący. Siostra Klara odeszła, zagrzmiał jego głos, odbijając się od sklepienia. Szatan, który krąży wokół nas jak lew ryczący, znalazł drogę do jej serca. Zwiódł ją na manowce pychy i cielesnej rozkoszy. Szmer przeszedł przez zgromadzonych. Uciekła tej nocy, kontynuował przeor, a w jego głosie była tylko pogarda. Porzuciła swoje święte śluby dla niegodziwej ziemskiej miłości. Zdradziła nas. Zdradziła Boga. Niech jej imię zostanie wymazane z ksiąg tego domu. Kłamstwo.
Każde słowo było kłamstwem, cuchnącym siarką. Uciekła? W taką burzę? Kiedy drogi zamieniły się w rwące potoki błota, bez płaszcza, który wciąż wisiał w jej celi? Klara, która bała się ciemności? Rozejrzałem się po twarzach braci. Niektórzy kiwali głowami w nabożnym oburzeniu, inni patrzyli w podłogę. Wierzyli mu, bali się go. Wtedy mój wzrok padł na kolumnę w cieniu nawy. Stał tam on, doktor Varius, świecki lekarz, który przybył do nas pół roku temu z Wiednia. Mężczyzna o twarzy bladej jak papier i oczach, które zdawały się prześwietlać człowieka na wylot. Stał, oparty niedbale o kamień, bawiąc się swoim srebrnym zegarkiem na łańcuszku. Tik-tak, tik-tak. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, uśmiechnął się. Tylko kącikiem ust. Ledwo zauważalnie. To nie był uśmiech współczucia. To nie był uśmiech zaskoczenia. Był to uśmiech kogoś, kto właśnie wygrał partię szachów, o której nikt inny nie miał pojęcia. Uśmiech drapieżnika, który patrzy na stado owiec. Wiedziałem, że przeor i doktor są w tym razem. I wiedziałem, że jeśli chcę przeżyć, muszę stać się cieniem. Stare skrzydło klasztoru, zwane lazaretem, było zamknięte od czasu wielkiej zarazy cholery trzydzieści lat temu. Mówiono, że powietrze tam wciąż jest trujące, że duchy zmarłych w męczarniach wciąż wyją w murach. Mnisi omijali to miejsce, kreśląc znak krzyża, ale strach przed duchami był niczym w porównaniu ze strachem o Klarę. Widziałem ją tam dwa dni temu. Przemykała z koszem ziół w stronę zaryglowanych drzwi. Wtedy myślałem, że zbiera pajęczyny na rany. Teraz wiedziałem, że szukała czegoś innego. W nocy, gdy klasztor spał, wziąłem małą lampę oliwną. Skradając się jak złodziej we własnym domu, dotarłem do lazaretu. Zamek w drzwiach był stary, ale naoliwiony. Ktoś o niego dbał. Otworzyłem go wytrychem, który zrobiłem z kawałka drutu. Umiejętność z mojego życia przed zakonem, której miałem nadzieję nigdy nie używać. Drzwi ustąpiły bezszelestnie. Zapach to uderzyło mnie pierwsze. Spodziewałem się stęchlizny, kurzu, rozkładu. Zamiast tego poczułem ostry chemiczny odór. Eter, spirytus, formalina. I pod tym wszystkim metaliczna woń świeżej krwi i zepsutego mięsa. Uniosłem lampę. To nie był opuszczony lazaret. Sala była zamieniona w laboratorium. Dziwne szklane rury biegły wzdłuż ścian. Na półkach stały słoje z preparatami, w których pływały Rzeczy, którym bałem się przyjrzeć. Na środku stał stół operacyjny. Był czysty, wyszorowany do połysku, ale w szczelinach drewna dostrzegłem ciemne plamy, których nie dało się zmyć. Ktoś tu pracował. Ktoś tu kroił. Podszedłem do biurka w kącie. Leżał tam otwarty notatnik oprawiony w czarną skórę. Pismo było chaotyczne, ostro stawiane litery. To były notatki Variusa. Przewracałem kartki, a moje dłonie pociły się coraz bardziej. Rysunki. Anatomiczne szkice ludzkiego ciała, ale zmienione. Próby połączenia nerwów w nienaturalny sposób. Notatki o przenoszeniu świadomości, o lokalizacji duszy w tkance. Zatrzymałem się na ostatniej stronie. Eksperyment czterdzieści cztery. Obiekt wykazuje niezwykłą odporność na ból. Mimo usunięcia płata czołowego, funkcje motoryczne zachowane. Zgon nastąpił o świcie. Przyczyna: niewydolność serca ze strachu. Data: dwa dni temu. Obiekt? Jaki obiekt? Wtedy mój wzrok padł na podłogę. W kącie leżał stos ubrań, łachmany żebraków, ale na wierzchu leżał brązowy szkaplerz, taki sam, jaki nosił brat Tomasz, który zmarł na febrę tydzień temu. Varius nie leczył nas. On na nas polował. Musiałem uciekać, ale wiedziałem, że bez dowodów nikt mi nie uwierzy. Wróciłem do celi Klary. Musiałem coś przeoczyć. Klara była bystra, mądrzejsza ode mnie. Jeśli odkryła prawdę, musiała ją gdzieś zapisać. Przeszukałem jej siennik, rozprułem poduszkę. Nic. Usiadłem zrezygnowany na podłodze. Wtedy poczułem przeciąg. Zimne powietrze wiało od strony okna, tuż przy podłodze. Przyjrzałem się murowi. Jedna cegła była minimalnie wysunięta. Podważyłem ją nożem. Za cegłą była mała wnęka. W środku spoczywał mały, skórzany zeszycik pachnący suszoną lawendą. Dziennik Klary. Otworzyłem go drżącymi rękami, czytając przy blasku księżyca. Oni nie leczą ludzi, pisała, a jej pismo było rozedrgane. Doktor i przeor to pakt z diabłem. Biorą włóczęgów, sieroty, chorych psychicznie, których nikt nie będzie szukał. Mówią, że dają I M schronienie w lazarecie, ale nikt stamtąd nie wraca. Widziałam, Boże, widziałam, jak wynosili ciała nocą. Nie na cmentarz, do starych piwnic pod kaplicą. Varius szuka sposobu na nieśmiertelność. Przeor wierzy, że buduje armię świętych męczenników. Przewróciłem kartkę. Ostatni wpis był z wczoraj. Przeor wie, że wiem.
Widział mnie przy wejściu do lazaretu. Jego oczy, nie było w nich Boga. Boję się. Słyszę kroki na korytarzu. Jeśli zniknę, szukajcie mnie w murach. Nie pozwólcie, by moje ciało trafiło na stół Wariusa. Zacisnąłem powieki. Czułem jej strach. Czułem jej samotność w ostatnich chwilach. Gniew zastąpił strach. Zimny, kalkulujący gniew. Schowałem dziennik pod habit i ruszyłem do gabinetu Wariusa. Znajdował się przy bramie, z dala od cel mnichów. Światło wciąż się paliło. Wszedłem bez pukania. Doktor Warius siedział przy stole, tyłem do mnie. W ręku trzymał skalpel, który polerował jedwabną szmatką. Ostrze lśniło w blasku lampy. Na stole stał słoik z ludzkim okiem. Bracie Joachimie, powiedział spokojnie, nie odwracając się. Źle sypiasz? Czy może sumienie cię gryzie? Gdzie ona jest? Zapytałem. Mój głos był niski, chrapliwy. Doktor powoli odłożył narzędzie. Obrócił się na krześle. Jego twarz była maską obojętności. Kto? Nasza mała grzesznica Klara? Westchnął teatralnie. Pewnie jest już daleko stąd, w ramionach jakiegoś parobka, śmiejąc się z naszej naiwności. Kłamiesz. Zrobiłem krok w przód. Wymówienie tego słowa zmieniło atmosferę w pokoju. Powietrze stało się ciężkie. Cisza dzwoniła w uszach. Warius przestał się uśmiechać. Wstał powoli. Był wysoki, szczupły, ale biła od niego groźna siła. Dziennik, powtórzył cicho. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła, bracie Joachimie. Czasami lepiej wierzyć w kłamstwo, które daje spokój i ciepłą strawę, niż znać prawdę, która niszczy wszystko. Ona odkryła wasze eksperymenty. Odkryła rzeźnię. Warius podszedł do mnie. Czułem od niego zapach cygar, wody kolońskiej i zaschniętej krwi. Przeor to potężny człowiek, Joachimie, wizjoner. On wierzy, że poświęcenie kilku nędznych, bezwartościowych żyć dla postępu medycyny to wola Boga, że cierpienie oczyszcza. A ja? Rozłożył ręce. Ja jestem tylko naukowcem. Szukam odpowiedzi na pytania, których ty boisz się nawet zadać. Jestem tylko narzędziem, tak jak ty jesteś narzędziem w rękach Kościoła. Jesteś potworem. Splunąłem. Warius chwycił mnie za ramię. Jego uścisk był żelazny. Idź spać, mnichu, i módl się, by przeor nie dowiedział się o twojej wizycie, bo w tym klasztorze wypadki chodzą po ludziach, zwłaszcza po tych wścibskich. Wypchnął mnie za drzwi i zatrzasnął je. Ale w tej krótkiej chwili, gdy nasze twarze były blisko, w jego oczach widziałem coś dziwnego. Nie tylko złość. Widziałem strach, a może dziwny rodzaj żalu.
Musiałem znaleźć dowód, ciało, albo cokolwiek, co powstrzyma to szaleństwo. Klara pisała o starych piwnicach pod kaplicą. Wiedziałem, gdzie to jest. To najstarsza część fundamentów, pamiętająca czasy pogańskie. Zeszedłem do głównej krypty, gdzie w sarkofagach spoczywali opaci. Było tu zimno, cicho i dostojnie. Ale ja szukałem przejścia. Znalazłem je za posągiem świętego Benedykta. Ciemna szczelina, z której wiało zgnilizną. Przecisnąłem się. Wąskie, śliskie od wilgoci schody prowadziły w dół, w głąb ziemi. Z każdym stopniem powietrze stawało się gorsze. Na dole, w całkowitej ciemności, potknąłem się o coś miękkiego. Uniosłem lampę. Płomień zachwiał się, rzucając upiorne cienie. Podłoga. To nie była ziemia, to było wapno. Gruba warstwa białego wapna, a w wapnie kości, setki kości, czaszki, żebra, piszczele, bez trumien, bez krzyży, bez imion, wrzuceni tutaj jak odpady. Zobaczyłem fragmenty ubrań, żebracze łachmany, ale też fragmenty habitów. To byli ci zaginieni, biedacy, których przeor i doktor leczyli, i bracia, którzy umarli na zarazę. To było masowe cmentarzysko. Klara miała rację. Ten klasztor nie był domem modlitwy. Był fabryką śmierci. Nagle usłyszałem dźwięk, skrzypienie drzwi na górze schodów. Ktoś tu szedł? Zgasiłem lampę i wcisnąłem się w najciemniejszy kąt, modląc się, by bicie mojego serca nie zdradziło mojej obecności. Udało mi się wymknąć innym wyjściem, starym kanałem wentylacyjnym, który wychodził w ogrodzie. Byłem brudny, umazany wapnem i pajęczynami, ale żyłem. Pobiegłem prosto do biblioteki. To było królestwo przeora o tej porze. Otworzyłem ciężkie drzwi. Ignacy siedział przy kominku w wielkim fotelu, popijając czerwone wino. Wyglądał jak król na tronie. Nie był zaskoczony. Wiedział. Byłeś na dole, Joachimie, powiedział. To nie było pytanie. Jego głos był spokojny, aksamitny. To zbrodnia, szepnąłem, wchodząc do środka. Moje buty zostawiały białe ślady wapna na dywanie. To herezja, to ludobójstwo. Przeor odstawił kieliszek. Wstał i odwrócił się do mnie. W blasku ognia jego cień rósł na ścianie, przybierając kształt demona. To konieczność, odparł. Spójrz na ten klasztor, Joachimie. Spójrz na te mury. Sto lat temu popadał w ruinę. Dzięki pieniądzom doktora Wariusa naprawiliśmy dach. Dzięki jego badaniom wiemy, jak leczyć zarazę, która dziesiątkowała wieś. Czy życie kilku obłąkanych, bezużytecznych włóczęgów nie jest warte ocalenia setek wiernych dusz?
Czy postęp nie wymaga ofiar? Bóg też wymagał ofiary ze swojego syna. Porównujesz się do Boga? Krzyknąłem. Gdzie jest Klara? Co z nią zrobiłeś? Przeor uśmiechnął się smutno, z politowaniem. Klara, och, Klara. Była bystra, ale uparta. Nie chciała zrozumieć wyższego dobra. Jej umysł był zbyt ciasny, by pojąć wielkość naszego dzieła. Musieliśmy zadbać o ciszę. Zabiłeś ją? Zrobiłem krok w jego stronę. Zamordowałeś ją jak innych? Nie ja. Przeor pokręcił głową. Mury tego klasztoru mają uszy, Joachimie, i mają też brzuchy. Czasami połykają tych, którzy zbyt głośno krzyczą i sieją zamęt. Wskazał ręką na ścianę za regałem z księgami. Dopiero teraz to zauważyłem. Regał był przesunięty. Za nim widniał fragment ściany. Świeża zaprawa. Jeszcze wilgotna, ciemniejsza od reszty. Remontowaliśmy wczoraj starą niszę, powiedział przeor, patrząc na ten fragment z chorą fascynacją. Bardzo głęboką niszę, idealną, by schować w niej grzechy. Serce mi stanęło. Krew odpłynęła z twarzy. Zrozumiałem. Zamurowali ją. Żywcem. Wyobraziłem sobie Klarę w ciemności, w ciasnej przestrzeni, drapiącą kamień, krzyczącą, podczas gdy oni układali cegłę za cegłą, odcinając ją od świata, od powietrza, od życia. Ty potworze! Ryk wydarł się z mojego gardła. Rzuciłem się na przeora. Byłem młodszy, silniejszy gniewem i rozpaczą. Ignacy nie spodziewał się ataku. Uderzyłem go barkiem. Zatoczył się. Potknął o dywan. Upadł do tyłu. Głośny, suchy trzask. Jego głowa uderzyła o kamienny kant kominka. Ciało przeora zwiotczało. Krew zaczęła powoli wsiąkać w dywan. Nie sprawdzałem, czy żyje. Nie obchodziło mnie to. Chwyciłem ciężki, żelazny pogrzebacz stojący przy ogniu. Liczyła się tylko ściana. Pobiegłem do składzika przy bibliotece. Znalazłem ciężki młot murarski. Wróciłem do niszy. Odsunąłem regał z nieludzką siłą. Książki pospadały na podłogę. Uderzyłem w świeży mur. Pył wystrzelił w powietrze. Zaprawa była jeszcze miękka, ale cegły twarde. Uderzałem raz za razem jak opętany. Młot był ciężki, moje ramiona płonęły bólem, ale nie czułem tego. Modliłem się głośno, krzycząc przez łzy. Boże, spraw, by jeszcze oddychała. Boże, nie zabieraj jej. Krzyczałem jej imię. Klara, Klara, jestem tu, słyszysz mnie? Odpowiedziała mi cisza. Straszna, grobowa cisza. Uderzyłem mocniej. Cegła pękła, potem kolejna. Wreszcie zrobiłem wyłom wielkości głowy. Wyleciało stęchłe, zimne powietrze. Drżącymi rękami wsadziłem lampę do środka.
W środku było ciasno, klaustrofobicznie. Światło lampy oświetliło wnętrze niszy. Zobaczyłem kształt na podłodze. Habit. Czarny habit benedyktynki. Zwinięty w kłębek, jakby ktoś spał. Klara, szepnąłem. Rzuciłem młot i zacząłem wyrywać cegły gołymi rękami, kalecząc palce do krwi. Gdy otwór był dość duży, wcisnąłem się do środka. Chwyciłem postać za ramiona, by ją wyciągnąć, by sprawdzić puls. Materiał opadł. Zamarłem. Habit był pusty. Nie było ciała. Nie było Klary. Habit był wypchany sianem, starymi szmatami i poduszkami, ułożony tak kunsztownie, by w półmroku przypominał klęczącą, modlącą się postać. To była kukła. Przeor myślał, że zamurował kobietę, ale zamurował stracha na wróble. Wtedy na głowie kukły zrobionej z worka zauważyłem przypiętą szpilką kartkę papieru. Oderwałem ją. Poznałem pismo. Ostre, lekarskie litery. To nie była ręka Klary. To było pismo doktora Variusa. Czytałem przy migoczącym świetle, a litery tańczyły mi przed oczami. Joachimie, jeśli to czytasz, znaczy, że masz serce po właściwej stronie i odwagę, której mi brakowało przez lata. Nie mogłem pozwolić, by ją zabili. Jestem naukowcem, bywam okrutny w imię wiedzy, ale nie jestem rzeźnikiem bez celu. Klara nie była chora, nie była niczyją, była niewinna. W ostatniej chwili, gdy przeor kazał ją przygotować do ceremonii ciszy, podałem jej silny środek usypiający. Wyglądała na martwą. Przeor nie sprawdzał pulsu. Brzydził się dotykać grzesznicy. Myślał, że zamurowuje zwłoki, ale to ja, gdy on odszedł się modlić, zamurowałem ten habit. Klara żyje. Wywiozłem ją w beczce z winem tej samej nocy, wozem dostawczym jadącym do portu. Ma przy sobie pieniądze i list do mojego przyjaciela we Francji. Jest bezpieczna, daleko stąd. Ale ty musisz milczeć. Jeśli świat dowie się, że żyje, Kościół będzie jej szukał. Znajdą ją i tym razem naprawdę uciszą. Dla jej dobra Klara musi pozostać martwa w oczach świata, a ty, Joachimie, musisz być strażnikiem tej tajemnicy. Nie szukaj mnie. Mój czas tutaj dobiegł końca. Variusa. Upadłem na kolana w pyle i gruzie. Ściskałem kartkę w dłoniach i zacząłem się śmiać. Śmiałem się i płakałem jednocześnie. Histeryczny, uwalniający szloch wstrząsał moim ciałem. Ona żyła. W tym piekle, w tym domu śmierci zdarzył się jeden prawdziwy cud. I sprawcą tego cudu nie był Bóg, ale grzesznik.
Przeor Ignacy przeżył upadek, ale uderzenie w głowę odebrało mu rozum, lub może to ciężar grzechów w końcu zmiażdżył jego umysł. Nie mówi już. Siedzi w swojej celi, wpatrzony w ścianę i drapie mur paznokciami, szepcząc: cicho, cicho, bo usłyszą. Oficjalnie uznano to za wylew. Władze zakonne potrzebowały spokoju, więc nie zadawały pytań. Ja zostałem nowym przeorem. To ironia losu, prawda? Kłamca na czele stada? Moim pierwszym rozkazem było zamurowanie wejścia do podziemi. Powiedziałem, że grożą zawaleniem. Nikt tam już nie wejdzie. Kości pozostaną w wapnie, dopóki trąby jerychońskie nie obudzą umarłych. Doktor Varius zniknął bez śladu tydzień po tamtej nocy. Jego laboratorium spłonęło w tajemniczym pożarze, niszcząc wszystkie notatki i dowody. Nigdy się nie pożegnaliśmy. Mijają lata. Klasztor na wzgórzu cieni znów słynie z modlitwy i wina. Ludzie przychodzą tu szukać ukojenia. A ja? Czasem, gdy wiatr wieje od wschodu, niosąc zapach morza, wydaje mi się, że słyszę śpiew. Czysty sopran. Głos Klary, wolnej i żywej. Ale to tylko wiatr. Kończę tę kronikę. Ukryję ją w tym samym murze, w którym szukałem jej ciała. Niech leży tam zamiast niej. Jeśli kiedyś ją znajdziesz, nieznajomy, wiedz jedno. W klasztorze na wzgórzu cieni największym cudem nie było uzdrowienie ciała. Największym cudem była ucieczka duszy i kłamstwo, które ocaliło życie. Amen. Jeśli ta sprawa cię zaciekawiła, zasubskrybuj Akta Niewyjaśnione, zostaw lajka i napisz w komentarzu, jak ty interpretujesz te wydarzenia.